Cześć, witajcie na kanale Wojcieszki. Dzisiaj mam dla Was unboxing tego oto, yy, tej oto gofrownicy. Kupiłam ją w Action za około sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc zobaczymy, co znajduje się w środku zestawu. Otwieramy opakowanie, wyciągamy wszyściutko. Jest dość mała, więc yy, ma to swoje plusy i minusy, jest bardzo poręczna. No i mamy wymieniane wkłady. Tutaj mamy bałwanka, mamy pierniczka, mamy świętego Mikołaja, jak i również y, choineczkę. Także zobaczcie sobie, jak on wygląda. Jest mały, no ale na jednego gofra dla dziecka starczy. Czy cena jest ok? Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o cenę siedemdziesiąt złotych, to jest to trochę dużo, jeżeli chodzi o tak małą gofrownicę. Fajne jest to, że mamy te wymienne wkłady, no ale i tak do końca y, mamy tą cenę, więc dajcie znać w komentarzu, czy po prostu dla Was też ta cena jest ok, czy jest może za duża, y, czy powinno to kosztować mniej. Y, jeżeli chodzi o wkładanie, to po prostu tutaj wkładamy na, na, taci, na taki zacisk, zaklikujemy y, i mamy, i możemy robić gofra. Zaraz będziemy testować gofra, bo akurat mam ciasto na gofry, więc przygotuję razem z Wami właśnie tego pierwszego gofra. Mój gofr się przygotowuje. Na pierwszy ogień poszła choinka, więc do tej choinki później będziemy mogli ją udekorować, bo możemy wykorzystać kolorowe pisaki i pokolorować ją na czerwono, na zielono. Możemy też dodać jakąś posypkę świąteczną. My mamy dużo też takich sosików do czegoś słodkiego. Mamy tutaj Oreo i mamy, wiadomo, masło orzechowe, to coś jest bardzo fajne. A to jest dopiero nowe, więc dopiero będziemy próbować. No i standardowo dżemiki. Ja akurat dzisiaj mam śliwki, węgierki, ponieważ jesteśmy w klimacie totalnie świątecznym, więc do piernika już mam kupione. Zaglądamy do naszego gofra. Jeszcze chwilka. Natomiast piecze się nasz maleń, nasze maleństwo. Zamiast pisaka jednak wykorzystałam y, sosik z Oreo i tutaj posypiemy sobie to posypką taką świąteczną i wszystko ładnie nam się zaprezentuje. Czyli mamy piękną choineczkę y, świąteczną z posypką y, i sosikiem Oreo.
Teraz czas na zimową herbatkę i szamanko. Zdecydowanym plusem tej gofrownicy jest jej rozmiar. Malutkie, idealne na, na taką imprezkę dla dzieci. Można zorganizować ją w klimacie świątecznym, poprzystrajać te różnego typu gofry. Minusem jest na pewno cena, ponieważ siedemdziesiąt złotych za tak małą gofrownicę, mimo iż ma cztery wkładki, wydaje mi się, że to trochę dużo. Mamy tańsze rzeczy, które są na rynku. Na pewno są też takie, które są w tej cenie i są większe. Za nami test oto tej właśnie gofrownicy. Mamy zrobione dwa gofry, czas na zimową herbatkę. Uuu, będzie smacznie. Mamy tutaj pomarańcze, kawałki cytryny, goździki, yy, jak i również cynamon. Natomiast yy, moje dwa goferki, pierwszy z nich to jest choineczka i ją mamy z sosikiem yy, z Oreo oraz posypką, a drugi to jest ciastek. No i do ciastka musiałam wybrać dżemik, powidełka węgierskie, więc teraz będę jadła yy, i smakowała to wszystko. A Wy dajcie znać w komentarzu, czy podobała Wam się ta recenzja i czy chcecie więcej takich. Pa!